Mecz na remis, jak oceniasz swój występ?
No, myślę, że całkiem dobrze. Eee, myślę, że dobrze, po prostu. No nie było źle. Jeden bieg gdzieś tam e, pojechałem słabiej, ale no, to jest mocny rywal, wymagający przeciwnik, no więc e, co dużo mówić. E, trudno dzisiaj się e, wygrywało biegi, no bo gospodarze są tutaj bardzo mocni.
Jak oceniasz atmosferę w drużynie? Pomagaliście sobie, bo widać, że w pewnym momencie zaczęliście wygrywać.
Tak, znaczy każdy wiadomo chce e, gdzieś tam pojechać jak najlepiej. E, w pewnym momencie było tak, że goniliśmy ten wynik, w zasadzie cały czas goniliśmy ten wynik, aż w pewnym momencie gdzieś tam już na sam koniec e, byliśmy trochę do przodu, ale, ale ma Stal swoich zawodników e, dobrych, którzy, którzy potrafią w tych najważniejszych momentach po prostu pojechać e, na tyle dobrze, żeby wyratować e, nawet remis.
Martin, trudny mecz, jak oceniasz swój występ?
Źle. Chciałem na pewno dużo lepiej pojechać i uciekł mi początek meczu, bo tam po prostu zrobiłem błąd w ustawieniach, bo dzisiaj naprawdę było bardzo gorąco i te motory tutaj jakby jeszcze nie jeździłem w takich warunkach gorących i no, dla mnie to było też kolejne doświadczenie na tym torze w tak gorących warunkach i na tym, na tym po prostu torze. A tu nie ma co się wymawiać i szukać jakichś przeprosin. Mogłem poje- miałem pojechać lepiej, no, pojechałem na miarę możliwości na sto procent, ale no, dzisiaj to starczyło tylko na tych parę punktów, co zrobiłem i, a, i chociaż fajnie, że ten remis, bo, bo naprawdę, no, a, ale chcieliśmy wygrać, także przepraszam kibiców i że obiecam, że następnym razem zrobię wszystko, żeby było lepiej.
A poczułeś atmosferę derbów? Było trochę inaczej niż na innych zawodach?
Jest świetnie, jak to widzi człowiek pełen stadion, to jest niesamowite uczucie, to jest dzięki wszystkim kibicom, bo oni są fantastyczni.
Początek ciężki, tak jak ciężki mecz, ale końcówka, że tak powiem, z przytupem. No jest remis i teraz trzeba się skupić na rewanżu w Zielonej Górze.
A jak oceniasz cały mecz i czy czujesz inną atmosferę na derbach niż w innych spotkaniach ligowych?
No jest większe napięcie, tor był bardzo dobrze przygotowany, równy dla wszystkich zawodników i bardzo dobre ściganie było.
A co sądzisz o wyniku? Uważasz, że jest sprawiedliwy?
Myślę, że tak, no jeżeli jakaś tam powtórka była tam, gdzie chłopacy jechali powtarzany bieg, to sędzia decyduje i tak jest sprawiedliwie, mi się wydaje.
Było dobrze w tym pierwszym biegu, później się pogubiłem z ustawieniami i już było gorzej. Teraz tylko myślę o kolejnych zawodach, następny mecz i w następnym meczu myślę, że jeszcze będzie lepiej niż w dzisiejszym meczu.
A jak wrażenia po pierwszych derbowych zawodach w twoim życiu?
Gorąca atmosfera na pewno, walka do ostatniego biegu, no i remis, no ale trudno, walczymy w następnym meczu i myślę, że nie przegramy już meczu w tym roku.